Kino już jest. Co z aquaparkiem, pytają niektórzy tczewianie, jacy podkreślają, że jeden basen na blisko 60-tysięczne miasto to za mało. Dlatego włodarze grodu Sambora szukają prywatnego inwestora, bo jak tłumaczą, trudno byłoby zrealizować wielomilionową inwestycję tylko w oparciu o budżet miasta. Tym bardziej, że czasy raczej kryzysowe.
Temat budowy aquaparku jest nadal aktualny. W ostatnim okresie spotkaliśmy się z inwestorem z Austrii w siedzibie Agencji Rozwoju Pomorza. Inwestor zainteresowany jest budową tego typu obiektów od typowego spa aż po aquaparki w różnych miejscach naszego województwa. W indywidualnej rozmowie z nim przedstawiliśmy nasz projekt. Spotkał się on z zainteresowaniem. Austriak poprosił nas o 2-3 miesiące czasu do przeanalizowania naszej oferty i w tym czasie jakby odpowie na nasze zapytanie, jednocześnie pozostając jakby cały czas do dyspozycji w zakresie pytań. Mam nadzieję, że z tej propozycji kontaktów coś wyjdzie, zwłaszcza że oferta austriacka związana jest z realizacją aquaparku w systemie partnerstwa publiczno-prywatnego, czyli tym, który w tej chwili jest jedynie dostępny, jeżeli chodzi o realizację obiektów typu aquapark. Przekazaliśmy naszą koncepcję rozbudowy kanonki, przy czym w wersji, nazwijmy to austriackiej, że tak to można powiedzieć, interesują ich cały teren kanonki, a nie tylko sam basen. Lokalizacja kanonki bardzo się przedstawicielom firmy spodobała z racji tego, że jest to w centrum miasta, jest dogodnie położone. Lokalizacja według nich jest optymalna, jeżeli chodzi o tego typu obiekt na terenie miasta.
Do tej pory klienci indywidualni mogą korzystać z tczewskiej pływalni 27 godzin w ciągu całego tygodnia. W ciągu dnia pływają uczniowie i grupy zorganizowane.